Chyba tam chuja zrobił. Ja za chwilę mam swoje ulty.
Rozjebany.
Pierdolił.
Są blisko już.
Tak.
Spierdalają, no mać, dać ich! Tego jednego, dojazd, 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 dojazd. Lifeline rozjebana.
Leczę dupę.
Ja rozpierdalam tą lifeline do końca, zeruję ją, żeby jej nie podnieśli. Dobra, dwóch mamy.
Biegną do ciebie, Mati.
Rozjebani są, dawajcie.
Let's go, kurwa! Oh yeah! Ale dobra giereczka.
No easy.